Tu Wiki i dzisiaj pokażę Wam, jak posmarować łapki świnek morskich gliceryną. Trzeba smarować łapki świnkom, ponieważ mogą im się zrobić modzele. Takie odciski. A więc bez przedłużania zaczynajmy. Na początku trzeba przygotować sobie miejsce. Na początku bierzemy świnki. Najpierw Rysia. Mamy już Rysię. Otwieramy glicerynę i smarujemy sobie palec. Oj, chyba trochę za dużo. Bierzemy łapkę świnki i ją smarujemy. Dalej, Rysia. Rysia chyba nie jest gotowa. Cichutko. Dobra. Robimy krótką przerwę. Mm-hmm. Teraz druga łapka. Cichutko. No dalej. Rysia, dasz radę. No. Widzicie, jak świnki nie chcą. No dalej, Rysia. Właśnie tak to robimy. Tylko świnko. No, no proszę. Rączki już mamy za sobą. Teraz przejdźmy do nóżek. Druga nóżka. Dobra. Dobrze, Rysiu, wracasz do klatki. Dobra, teraz czas na Pysię. Pysia trochę spokojniejsza. Dobrze, teraz znowu rączki. Pysia lubi uciekać. Teraz smarujemy rączki kawi domowej. Ale słodkie. O. Smarowanie palucha. Naciśnij trochę bardziej. Kurde, to poleci. Dobra. Smarujemy drugą rączkę. Tin, tin. O, ale lubię smarowanie rączek. Łapeczka. A teraz łapka od dołu. Teraz czas na nóżki. Dobra, smarujemy nóżki.
Trzeba obrócić świnkę i ją trzymać. Nie może udrapać tutaj. Nie drapiemy, świnko. Nie drapiemy. Cichutko, cichutko. Już po wszystkim. Wkładamy pysie. I to na tyle z dzisiejszego odcinka. Pa, pa!
Pa, pa!